Okej, Jesse, dawaj! Rękawice! Dawaj, bierz ją. Okej. <laughs> Okay.
What?
Zlikwidowaliśmy
Gauntlet delivered. Gold protocol.
twoich ziomeczków.
Well, this should come in handy.
I te możemy pokonać admina.
What have you done?
Dobra, chodźmy walczyć.
This is your big plan. Run directly at me.
Tak, to mój plan, żebym chciał prosto na ciebie i cię uderzył. To jest mój plan. O! <laughs> Okej. To ciekawe.
I don't know what you're playing at, but it ends.
Nie wiem, co planujecie, ale to się skończy teraz.
I said it ends now!
Oho!
I...
Chyba trzeba cię jeszcze parę razy uderzyć i wszystko stracić z mocy, bo już kawałek...
What? Come on! Oh, you, you think you're very clever, don't you?
Bo oprócz latania już nas nie mogłeś zaatakować.
Well, how about we finish this with a little change of scenery?
Nice. Scenarię nam zmieniasz?
The...
Okej. Gdzie nas przeniosło?
the Sea Temple?
Kalu Kalay, Jesse. Remember when we first met? Oh, that was back when I thought we could still be friends.
Nie wiem, nie pamiętam, kiedy pierwszy raz się spotkaliśmy.
Huh.
Ale jeszcze raz go uderz. A.
This temple, this challenge, was my first gift to you.
Paniak teraz będzie uciekał.
Now, it's going to be where I bury you.
Okej, chcesz się pojedynkować w taki sposób. Dobra, mamy challenge, on chce nas tutaj pochować. Z tego, co on nam tutaj mówi.
Running out of platform, Jesse.
Ale no jak dobrze wiemy, to mu się nie uda. Chyba że coś zrobię. <laughs> Ale to nie wchodzi w grę tutaj.
Nowhere to run.
Nie masz gdzie uciec. Powiedz, że uderzyłeś w rękawicę. Oho.
Unbelievable.
I can still use the gauntlet.
Just die already?
Właśnie, rękawica dalej nam będzie tutaj pomagała. Dawaj, uderz go. Dobrze. O, siłowanko! No, dawaj, odepnij go. Super. <laughs>
This is impossible.
To niemożliwe.
No one gets to make me small.
Nikt nie może mnie tutaj pomniejszać. Sorry.
Can't. Why do I feel so
Powerless.
Twoje moce sobie zanikają. Nice. Oj, panie admin. <laughs>
Come on.
Tym razem nie potrzebujemy Ksary do tej walki.
I certainly hope you're enjoying this trip down memory lane as much as I am.
Dobra. Patrzcie, jaki kozak. O, headshot. Dobra. Pora na walkę, panie admin. No dawaj, no. A! Dobra, nie do końca tak to miało wyglądać, ale sobie do niego podejdę.
Padłeś, super. Szybko! Aj. Za wolno. Ale to jeszcze nie koniec tej walki. Dawaj, dawaj, dawaj. Ach. Czyli bawimy się w uniki też, okej. Będzie trochę trudniejsze. Czekam. Dobra, wracasz z tym, tak? Okej. Kurde, za późno klikam. Jestem za daleko. Dawaj, jeszcze raz. Znowu za późno! Dawaj. Aj. Trzy serduszka mi zostały, przegram to. Nie wierzę. Dawaj. Super. Dawaj, teraz się uda. Halo, Jesse. Dawaj, walnij. Dobrze. Ja nie, kurde, kolejna tura, mam dwa serduszka. O, niedobrze. Super, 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 super. Dawaj, teraz się uda. Dawaj, admina. Ohoho! Bomba z rękawicy. Aha, i twoje kolejne moce właśnie zanikają.
Oh, I am very much starting to hate that stupid gauntlet.
Już nienawidzisz naszej rękawicy?
Games are over, admin. Give it up.
Oh, I am going to...
Poddaj się!
Uh, you don't... Don't touch me!
Nie dotykaj mnie!
Well, hi, Jesse.
Petra?
Nie zmieniaj się w Petrę dla niepoznaki.
Aren't you happy to see me? Our friendship's gotten a little rocky on this adventure, hasn't it? Little worn thin. I wonder who did that.
I'm not listening to you, admin.
Spoko. Wiem, że jesteś adminem, także mogę cię bić.
No? It's a shame. Here I thought it would be a nice way of working through some things.
Dobra. Mam dwa serduszka dalej. Nie podoba mi się to. Aha. Nie podoba mi się to, że mam dwa serduszka. Dobra. Spoko. Nie wiem, ile on ma jeszcze życia. <laughs> Ale jak ja mam dwa serduszka, to naprawdę to jest przehardkorowe. Jest, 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 jest. Walczymy dalej. Uderz go! Odbierz mu te moce! On jest zły! O, co to za schiza? Halo. Co ty się zmieniasz?
Oh, no.
O, we Freda się zmieniasz.
No, not here, not here. Not like this. Not as...
Małe zakłopotanie u admina.
Wait, please, please, stop. Don't take all my powers away.
Nie zabieraj mi mocy, proszę. Muszę ci zabrać, bo jesteś złym człowiekiem.
Without them, I don't know what I'd do.
Those powers aren't what make you special, Romeo.
Moce nie są ważne.
Powers don't make anyone special.
Właśnie.
It's who you are, how you act.
Don't you judge me!
Nie oceniaj mnie!
You don't get to judge me! Give me back that gauntlet! That's the cause of all this!
Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Odzyskasz rękawicy. Dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze parę uderzeń i nie będzie miał niczego. Dawaj, Jesse. Niech stanie się taki jak my. Już mu się zmiany skinów psują.
Teleport anymore!
Oj, nie może się teleportować.
You're through, admin.
Super.
It's over.
Koniec, admin.
You can say that again.
How's that level playing field feel, huh, jerk?
Get away from me!
Odejdź ode mnie. Nie, nie, nie. Aha. Jeszcze będzie rzucał teraz wszystkim. Nie no, musimy mu te moce zabrać. On nie może się tak wozić, nie? Dobra, na górę. Lecimy do admina. Czy to będzie ostatnie uderzenie? Czy niekoniecznie? Dawaj! Dobrze! Dobrze, to mi się podoba. Jednak teraz spadamy. Dzięki, Petra! <laughs> Ej, admin, admin. Jeszcze chcesz się bić.
Hey! I'd rather die than let you beat me!
Wolę zginąć, niż być pokonany przez ciebie.
I am gonna destroy you!
O nie, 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 nie. Ja chcę ci zabrać moce, żebyś żył bez nich.
Once I get my hands back on that gauntlet!
Dawaj, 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 siłowanko. To nie działa. To nie działa, ale próbuję, bo jakbym odpuścił, to by się źle skończyło. Dawaj, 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 Jesse, dawaj, dawaj, dawaj. Dzięki. O, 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 nie, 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 nie. Dawaj, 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 rękawice.
No! It's mine!
Trzymaj go.
It's mine!
Dawaj, Jesse, biegnij, co ty robisz? Gdzie jest myszka tutaj? Ach, mam, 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 mam. Tak, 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 uderzony. Kurde, nieźle go tu trzeba tłuc, żeby wszystko stracił. Okej, Romeo, wygląda na to, że już wróciłeś do normalności, jeśli chodzi o wygląd.
Oh. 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 Why'd you have to go and make everything so difficult?
Dlaczego musicie robić wszystko takie trudne?
Everyone likes you.
Czy rękawica zniknęła?
And you're nothing.
Hey, we're not the ones trying to rule the world.
What?
Właśnie, nie my chcieliśmy przejąć cały świat.
No, no, I'm not. I just... I just wanted people to... People to...
No co chciałeś? Co chciałeś, żeby ludzie, co? Aha, świat nam się rozpada. Niedobrze.
This place is held together by my powers. No more powers.
O.
No more terminal zone.
Nie ma mocy, to to miejsce się rozpada.
Oh, <laughs> we're doomed.
We're gonna get buried if we don't get out of here pronto.
What about him?
What about him? He's not our problem anymore.
But look at him.
Ja mówiłem, ja, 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 ja chciałem mu moc zabrać,
He'll never make it out of here on his own.
No, she's right.
ale on ma z tym żyć, także musimy go zabrać.
Just leave me. My power, it was just frosting on a, on a cake.
Nie, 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 nie zostawimy cię.
An empty, worthless cake. No, this is where I belong.
Masz się nauczyć żyć bez mocy i my cię zabieramy stąd.
This is where I'll pay for what I've done. I can't believe that, that this is what it took for me to realize.
Nie ma opcji, że cię tu zostawię.
Oh, I've been just so stupid, so blind.
Dobra. Nie możesz o tym decydować, panie.
That's not up to you. You've hurt a lot of people.
Well, then, what, what are you going to do with me?
Co zamierzamy z tobą zrobić?
Jesse, now's the time.
Potem jak skrzywdziłeś tylu ludzi?
We gotta go.
Zabrać cię do nich, żebyś żył z nimi bez mocy.
Go on, leave me.
To jest mój plan.
I deserve to stay in this oblivion.
Come on, this place is falling apart.
Wiem, że miejsce się zapada, ale zabieramy go ze sobą.
You're not staying here. That would be the coward's way out.
Idziesz ze mną.
Come on.
Idziesz. Dobra, nice. Chodź, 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 chodź. Haha. Super plan. Tylko czy zdążymy do portalu?
The lava gets to that portal before we do, we'll be stuck here forever.
No to biegnijcie, bo zaraz lawa zaleje.
Then let's move.
Wszystko. Jesse! Dawaj, dawaj, dawaj. Potrafisz, robiłeś już to nieraz. Dobrze. Hej. Nice. Oho. Dawaj, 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 dawaj. Super, żyjemy, żyjemy. W drogę, raz.
Almost there! Everyone keep moving!
No nie gadaj. <clears throat> Nie zdążyłem wcisnąć. Umarliśmy. God damn it. Sorry, nie chciałem po prostu. Zauważyłem tą strzałkę za późno, że tak powiem, nie?
The lava gets to that portal before we do, we'll be stuck here forever.
Dobra, dobra, dobra.
Then let's move.
I od, i od nowa ten skok musimy zrobić. I wślizg. Dobra, ale już wiem, co robić. Uważnej patrzeć na ekran. To dam radę. Dawaj, Jesse. Pyk. Skoczyłeś. Lecimy.
Almost there! Everyone keep moving!
Dobra, mam, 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 mam. Wcisnąłem. Szybko, szybko, co klikać? I co, nic?
I don't have my powers.
Czemu się wydzierasz?
I, I can't control it.
No nie możesz tego kontrolować już bez mocy. Co robimy? Może się rozpadnie tak jak wszystko inne? Na co liczę? Okej, mamy trochę słabą sytuację, bo on nas chce zgnieść. O! Czy to Ksara?
Radar!
Nie, to radar! Co ty tu robisz? Ej, pomóż nam!
Fixed portal ran all the way. So
All the way here by yourself? Not really.
Aha. Patrzcie, kto nam przyszedł z pomocą. <laughs> Ten wielki Enderman, którego się baliśmy.
Seeing this?
Run for it, now!
Właśnie, lecimy. Dobra, ja mówiłem, że dobra decyzja z radarem, żeby go tam zostawić. Jak widać, to nam pomógł. Jaki, jaki jedek. Co on zrobił? Wszyscy weszliśmy tam? Chyba tak. Zobaczymy po, po wyjściu, nie? Dobra. Radar i Romeo.
Ah! We're alive! We are alive!
Tak, żyjemy, ale brakuje nam dwóch osób.
Yeah, and not a minute too soon.
Jest radar?
Oh my gosh!
Jest, dobra.
It's not following me, right? Right?
<laughs> Ten przerażony tym Endermanem.
Nah, I think you're in the clear, Slim. Hey, nice work.
Dobra robota. Okej, a co z tym bedrockiem? O. Portalu nie ma? Haha. Bedrock sobie wyparował. Dalej panika w mieście. <laughs> Koniec paniki. Super. Najgo- najgorsze w tym wszystkim jest to, że teraz, że tak czy siak wszyscy w mieście myślą, że Jesse jest tym złym, nie? Chyba. Trzeba będzie do nich przemówić, nie?
I... I... thank you. Sincerely. I hardly believe that I deserve to be here at all anymore.
No i nam podziękował nawet.
I do know what I need to do to make up for my crimes, though.
Super.
I'm going to return to the underneath. Try to help all the people I left behind. Fix all the lives I ruined.
No proszę. Wróci do podziemi, tam wiecie gdzie był.
And I'm going to try and find Zara. See if I can't make things right between us.
Ten poprzedni świat, który zepsuł.
I mean, it doesn't make up for what I...
Będzie chciał wszystkim pomóc teraz, nie? To niezła zmiana.
what I did to Fred. But if I can heal things with Zara, well, it's something at least. And... and no more admin powers.
Zupełnie inny człowiek bez mocy, nie?
Everything I do now will just be the normal way.
Ale to tylko początek.
That sounds fine, Romeo, but it's only the start.
Panie Romeo.
You have a lot of making up to do.
Masz właśnie dużo rzeczy do roboty.
I know. It's true.
<laughs> I właśnie dlatego cię tutaj zabrałem, bez tych mocy, żebyś wszystko tutaj sobie powoli naprawiał, nie? Super.
Save the world again, huh? Doesn't that ever get old?
Dokładnie tak.
Why, yes, thank you for noticing. Thought we'd fit in a light bit of world saving before afternoon pie time.
Happy to see you all in one piece, too.
<laughs>
Whoa, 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 whoa! Is that the admin?
Czy to admin?
Is he?
Don't worry, it's not the admin anymore.
Spokojnie, już nie jest adminem.
This is Romeo.
Well, that's a relief.
Teraz jest po prostu tutaj Romeo.
No more admins for me, thank you very much.
I agree with that one hundred twelve percent, Blondie.
But Jesse, after everything he did, do you... Do you really think he deserves to go free? What if he hurts more people?
Czy uważasz, że po tym wszystkim zasługuje na to, żeby być wolnym?
He might... He
Spokojnie, zapłaci za swoje, że tak powiem, grzechy.
Oh, he's free, but he's not going anywhere. Gonna make up for all the bad stuff he's done.
I foresee many, many hours of community service in his future.
<laughs> Ważne, że już nie ma tych mocy wszystkich. To jest najważniejsze.
Like, thousands.
Swoją drogą, co z tym miejscem ciekawe będzie?
What do you guys say we head home?
I say, way ahead of you, friend.
<laughs> Me too.
Man, I cannot wait to put on a shirt again.
<laughs> To Radar się wreszcie ubierzesz, nie? <laughs> Super. No i proszę, odbudowa miasta. Dobrze, kminie, rozwalacie to wszystko? Tą siedzibę? Czy ją przerabiacie? Poczekamy, zobaczymy. Tak. Wieżyczka, nie? Taka mała.
Ah.
W środku miasta.
Jesse!
<laughs> Ivor, cześć.
I am approaching you from this direction and am coming to speak with you.
Już nie jesteś ninja?
No ninja trickery, hijinks, or tomfoolery here.
Dobra. Żadnych trików, tak?
Both my actions and my intentions are crystal clear.
Spoko, spoko.
Huh.
My wiemy, że jesteś, że jesteś dobrym człowiekiem, tylko w pierwszym sezonie odwalałeś.
After all the times you've snuck up on me recently, I appreciate that.
Precisely my intention!
A teraz <laughs> byłeś cały czas okej.
My days of sneaking up on people are behind me.
So, no more Ninja Ivor then?
To już, już nie będziesz ninją?
Ha! No, no. I decided it was time to stop running around in my pajamas and start trying to fix a few messes. Starting with trying to heal the rift between my old friends. Ellie will be easy. Just need to stop by Redstonia. Last I heard, Gabriel was doing the wandering warrior thing.
Oh man, that's awesome. They're gonna be so excited.
You think so? That's certainly the way I'm hoping it will happen. Well, I suppose it's time for me to go. This has been fun, though, hasn't it?
Dobra. Leć sobie tam gadać ze wszystkimi, z którymi chcesz tam pogadać.
Jesse! Jesse, hey!
What's up, Radar?
Wszystko będzie okej.
Just saying goodbye to...
<laughs> Ivor.
Guess ninja habits die hard.
Dalej po części ninja, nie? Okej, co tam Radar u ciebie?
I, uh, hope you don't mind, but, uh, I've kind of been taking charge of the beautification project. I thought, why not at least make it look intentional? Really stepping it up to leader mode, if I do say so myself. And it's been stressful, but also fun.
Czyli Radar rozkminił, żeby tamtą wieżę zostawić, ale ją tak zrobić, żeby była, wiecie, ładna, fajna.
So, like, fun, stressful, stress fun?
Well, you had a pretty great role model, I do say so myself.
Żeby się nikt nie bał tego miejsca. <laughs>
Yeah, Lucas is an amazing guy.
To dlatego tam były drzewka, okej.
Joke.
Okay. <laughs> Co ty tu żartujesz? Na waszym miejscu bym wywalił stamtąd lawę i wylał wodę.
Whoa! Hey, Luna.
No witam, Lunę. <laughs> Co tam, Stella?
Anyway, uh, so with Champion City gone, I was going to make Luna a new llama house and get her set up here in Beacon Town while I help out out there.
No proszę, Stella nam się wprowadza do naszego miasta po tym, jak jej miasto wybuchło, nie?
But uh, before I did, I thought I'd uh, double check and see if you'd already been planning on, you know, uh, watching out for her. Seeing, you know, that she likes you so much and all. If you've already built her llama house when I haven't been around, I, I just wouldn't want to double up.
Ha. Pyta się, czy, czy zajmiemy się Luną, nie?
Which, by the way, I'd be okay with you doing if you'd already built one or were planning to.
Dobra, zatrzymaj Lunę.
I can tell you mean a lot to each other in your own weird ways. I wouldn't want to come between that.
Skoro tu będziesz miesz- mieszkać, to kurde.
Yes, yes, that's true. I really am sorry for how I acted, Luna, how I treated you.
Opluj, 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 lama, opluj.
And I hope that if you'll stay with me, you'll let me prove that I can be better.
Czyli Stella nam tutaj obiecała się poprawić. Chociaż lama chyba trochę nie wierzy. Albo wierzy, dobra.
Oh, Luna, darling, I can't tell you how much this means.
Dobry wybór.
Oh, I do want to sincerely thank you, Jesse, for everything.
To byłoby złe, jakbyśmy jej zabrali zwierzaka. I nam jeszcze podziękowała za wszystko.
You saw me at my worst, and you still thought I was worth saving. That, well, that makes me want to try to be better at being my best.
Ona jest takim Ivorem z pierwszego sezonu. Taka zła, niedobra, a koniec końców wszystko...
Hoping I can start by helping clean up this dump.
<laughs> Wszystko będzie okej, nie?
Well, what can I say? I looked below the surface and saw that you probably weren't the worst all the way down.
What was that about Stella being the worst?
Hey! Stella and I were just talking about what a crazy road it's been.
Właśnie tak.
Yeah, no kidding.
Gadaliśmy o starych czasach.
Yes, well, we need to be running. Oh, and thank you again for everything.
No to lećcie. I znowu podziękowała. No kurde, co się dzieje? To na razie.
Now, you got everything you need, all packed and double-checked?
O proszę,
Yes, Jack.
This is very, you know, bittersweet for me, you know.
Petra tutaj z Jackiem leci w przygodę.
Uh, goodbyes are no good.
A Jack się nie lubi żegnać.
That we have, Nurmi, so I won't say it this time. <laughs> Not to people that I will see again.
<laughs> You got it. Come on, walk me to the gate.
Spoko, odprowadzę was. Jak najbardziej.
So, you're leaving, apparently? For how long?
Honestly, probably a while.
Czyli co, Petra tylko odchodzi? Znaczy, leci w przygodę?
But it's good this time.
Myślałem, że z Jackiem poleci, nie?
I'm doing it for me. I'm trying to, like, grow or whatever. Anyway, I'm about to say goodbye to everyone, and I... Ah! Come here.
I promised myself I wouldn't cry.
<laughs> Przytulasek.
Promise broken.
Oh, jeez. It'll be okay.
So Petra's heading off into the great unknown, huh? I figured. Definitely sounds exciting. Could start a new town, find temples or dungeons or whatever you hack and slash types do.
Dobra. Okej. Jak pójdzie w przygodę, to będzie szczęśliwa.
Everyone's gotta find their happy place. For Petra, it's mostly in unexplored forests and caves.
Wszyscy wiemy, jaka jest Petra, nie?
Yeah. I think I'm closing that chapter of my life for a while. It's time to settle down. Here.
Hey, you guys are missing out on prime group hug action.
Okej. <laughs> Okay. Przegapiliście <laughs> Gru grupowe uściskanie, halo.
Ah, no air! Actually dying.
Przytulaski. <laughs> Sorry, Petra.
<sighs>
You don't think this is like the last time we'll all be together, do you?
No. Well, maybe.
No, trochę się nie widzieliśmy, nie?
I don't know. I mean, if Petra's leaving.
Dobra. Powtórzę to, co Petrze kiedyś, że co by się nie działo, jesteśmy najlepszymi przyjaciółmi.
Even if it is, no matter what, we'll always be best friends. And I know that you'll all be the best friends I ever had.
Oh yeah, tak właśnie. <laughs>
Okay. Well, I'm gonna get out of here before I... <laughs> Too late.
Bye, guys.
Tak. Pójdę stąd, zanim będzie za późno. I się poryczał. <laughs> To na razie.
Be safe out there, okay?
The safest. And when you finish that book of yours, I better have a great part in it.
Uh-huh. <laughs>
Petra chce mieć udział w książce Lukasa.
Back in the admin's cabin, I, I know you promised that we'd always stick together.
Okej.
But the invite's still open if you want it. No pressure.
Okej, zapraszasz na wspólną przygodę?
Wait, you're leaving?
Hmm. Czyżby to był jakiś wybór? Co możemy teraz zrobić w tym momencie? Zostać w Bacon Town albo pójść z Petrą? W drogę? Czemu nie?
Yeah, I think Petra and I are gonna hit the road for a while.
Lecimy w małą przygodę. Czemu by nie?
Sounds pretty awesome, right?
Skoro Lukas zostaje, Radar też, to będą się zajmowali miastem, nie?
Yeah, yeah, I mean, I mean it does, but, but without you here, who will run Beacon Town? Things are peaceful now, but danger could still strike at any time.
Dobra, ty się zajmiesz miastem, halo.
What do you think, pal? You!
Me? Really?
Yeah, I hereby promote you from intern to hero in residence.
Tak, ty, już u nas zastępowałeś kiedyś.
Thanks, boss. This, uh, you have been, you are, what I'm trying to say is that I promise I'll make you proud.
Okej. Nie zawiedziesz mnie, spoko.
You already have.
Everyone's going to miss you, you know?
And I'm gonna miss them too, but if anyone ever really needs me, I'll be around.
Właśnie, jak ktoś będzie nas tutaj potrzebował, będę niedaleko, w pobliżu, cokolwiek. <laughs> To co, Petra, w przygodę? Jakąś tam? Tyku, tyku, tyku. Jeszcze os- ostatnie obejrzenie będzie za siebie? Tak właśnie. <laughs> No i się żegnają, no i fajnie.
Bye, everyone.
Na razie wszystkim. Ale biegnie.
Hey, dummy, you gonna wait up or what?
To czekasz na nas czy coś? Halo. Zadowolona? <laughs> Zadowolona. I świetnie.
I was kinda hoping you'd be interested in a race.
Ha! You're on!
Ta, jeszcze wyścig sobie zrobicie. Dobra. Polecieli. <laughs> Także obietnica Jesse'ego jak najbardziej przeszła, czyli to, co obiecał, że zostanie z Petrą, nieważne co. Jak widać, mój wybór był w tą stronę skierowany, nie? Także okej. Zobaczmy sobie wybory i to na, na szybkiego. Ty czterdzieści dziewięć procent graczy zdecydowaliście się, by wybrać stronę Petry. Okej. Nieważne co. Patrzcie, ciągle w mniejszości, z mniejszością tutaj jestem. Ty czterdzieści dziewięć procent graczy zaufaliście Radarowi, żeby był, wiecie, człowiekiem odpowiedzialnym za miasto. Świetnie. Dobra, dalej. A tutaj też mniejszość. Ja pierdzielę, ale miałem wybory. Inne niż wszyscy. Tak, pomogliśmy Stelli jako mniejszość. Chociaż tak dużo osób się zdecydowało jej pomóc po tym, co odwalała. O, tutaj pięćdziesiąt na pięćdziesiąt było. Okej. Okay. Tak, ty i pięćdziesiąt procent graczy pokazaliście Ksarze, że jesteście nadzieja w świecie. Okej. O, tu byłem akurat z większością. Czyli my i pięćdziesiąt dwa procent graczy zabraliśmy Romeo ze sobą. <laughs> Czyli czterdzieści osiem procent graczy go zostawiło na pastwę losu, żeby przepadł tam. <laughs> Okej. My i pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć procent graczy. Eee, tak, tak. Byliśmy po prostu ze swoimi. Niewa-, nie, nieważne co, nie braliśmy strony. Właśnie pamiętacie w więzieniu, co był wybór, żeby katować radara czy coś, nie? Zostaliśmy z nim, chociaż przez to mieliśmy słabszą pozycję tam. Po prostu zostaliśmy ze swoimi, nie?
Dobra, um, tej czterdzieści cztery procent graczy powiedzieliście Jackowi, żeby, żeby był wyluzowany, jak gada z Ivorem, bo wiecie, Ivor to taka legenda tam. <laughs> Znowu pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. E, tak, a tutaj po, połowa graczy wolała mm, zniszczyć, e, pamiętacie, ten posąg, co nam w poprzednim odcinku, znaczy poprzednim, no, no, na, wiecie, na początku, co był tam, zostawić, a druga połowa, nieważne, lecimy dalej, po prostu pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Ehm, dobra, ja tutaj akurat z większością wolałem pogadać z adminem, niż go atakować. Dobra, pięćdziesiąt dwa procent graczy zabrało Romeo ze sobą. To już wiemy. Tak, o proszę, byłem z większością, jak poszliśmy z Petrą w przygodę. No okej. Spoko. Także ten, zakończyliśmy właśnie drugi sezon naszego Minecrafta z fabułą Minecraft Story Mode. Eee, kozacki naprawdę był ten sezon. Myślałem, że będzie gorzej na początku, ale wyszło naprawdę e, przekozak. Czyli inaczej mówiąc, jesteśmy tutaj po wszystkim. Czekamy na sezon trzeci, o ile się pojawi, mam nadzieję, że się pojawi. Eee, patrząc na to, że po prostu bardzo szybko wyszedł drugi sezon, po pierwszym, tak trzeciego na pewno możemy się spodziewać, szczególnie, że Minecraft jest dalej dosyć popularny, e, szczególnie za granicą. W Polsce może już nie jest taki popularny jak kiedyś, ale za granicą Minecraft dalej tutaj kręci ostre, że tak powiem, wyniki na YouTubie i w innych miejscach, cały czas się rozwija, także możemy liczyć na ten sezon trzeci dosyć szybko. Może, nie wiem, czy w dwa tysiące osiemnastym, jeśli tak, to byłoby super. A w dwa tysiące dziewiętnastym myślę, żeby na pewno już coś było. Także czekamy do kolejnego sezonu. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie serii. E, mały challenge'ik na koniec do e, ostatniego odcinka poprzedniego, że tak powiem, epizodu czwartego. Wbiliście dziewięć tysięcy łapeczek w górę. Zobaczymy, czy teraz to przebijemy. Właśnie tak. Jeśli czekacie na sezon trzeci, dajcie łapeczkę w górę. Na pewno się u mnie na kanale pojawi, jeśli wyjdzie. No i co? Dzięki, na razie i cześć. Hej, hej!